Hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek czternaście K R K i rozpoczynamy kolejne, kolejną część w epizodzie drugim. Spotykamy się e, z Lama, z Lama Su.
Mistrz Jedi. Oczekiwałem cię. Witaj. Po tylu latach zacząłem już myśleć, że się nie pojawisz.
Witaj.
Oczekiwano mnie?
Oczywiście. Przekaż swemu panu, że zamówienie zostanie ukończone w terminie. Dwieście tysięcy jednostek jest gotowych, kolejny milion już niedługo. Będzie dumny z armii, jaką mu budujemy.
Okej.
Armii?
Tak, armii klonów.
Hmm.
Z pewnością jednak chcesz osobiście przyjrzeć się jednostkom. Proszę, tędy.
Kiedy mój pan kontaktował się w sprawie armii, mówił, dla kogo ona ma być?
Hmm.
Oczywiście.
Oczywiście, mistrz Sifo Dyas.
Mistrz Sifo Dyas zamówił tę armię dla Republiki.
O.
Słucham? Mistrz Sifo Dyas? On został zabity niecałe dziesięć lat temu.
O, przykro mi to słyszeć.
O, jak mi przykro. Tutaj jeszcze mamy z kimś pogadać.
Witaj w mieście Tipoca.
Kaminoanka.
Jesteśmy Kaminoanami, a to nasza nowoczesna fabryka klonów.
Hmm.
Życzę miłego pobytu.
Aha, to tylko tyle chciałaś mi powiedzieć. A tutaj ktoś, powiesz mi coś więcej?
Nasze oceany są niebezpiecznie wzburzone. Uważaj na siebie, gdy tu jesteś. Jeśli wpadniesz, nie zamierzam ryzykować dla ciebie życia.
Ale miło mieć gości. Dobra, idziemy zatem za, yy, za tym prezydentem, czy, czy kim tam jesteś? Premierem. Co się tu odwala?
Biuro Lamy Su jest zawsze zamknięte pod jego nieobecność.
Mhm.
Mądrze byłoby poczekać, aż wróci.
Właśnie, Lama Su.
Niełatwo tam wejść i jest ku te- Byłabym bardzo wdzięczna za niewchodzenie tam bez pozwolenia. Ale
Okej. Aha, aha. Bez pozwolenia, mhm. Że nie wejdziemy. Zobaczymy, zobaczymy. Właściwie to mam zamiar wejść. O, tylko że... Tylko że niestety chyba nie dam rady. Także idziemy dalej. Za Lama Su. Kaminoanie.
Ho, ho, ho.
Imponujące.
Miałem nadzieję, że takie będzie. Klony umieją kreatywnie myśleć. Zapewniam, że są znacznie lepsze od droidów.
Klony, patrzcie.
Jestem pewien, że nie o tobie mowa, Arthur.
Heh.
Te klony, ile mają lat?
A tak, przyspieszamy ich wzrost. Inaczej wyhodowanie jednego trwałoby dziesiątki lat.
Rozumiem.
Są bezwarunkowo posłuszne i nie kwestionują rozkazów. Zmodyfikowaliśmy ich strukturę genetyczną, żeby były mniej niezależne niż dawca genu.
Mhm.
A kto był tym dawcą genów?
Łowca nagród imieniem Jango Fett.
Jango Fett.
Łowca nagród?
Okej.
Bardzo chciałbym poznać tego Jango Fetta.
A ja z radością zorganizuję spotkanie.
Dobrze, dobrze. Chciałem tutaj jeszcze porozmawiać.
No to co cię sprowadza na Kamino? Sporty wodne? Pogoda?
Tak, pogoda. Heh.
Obserwacje Ajw? A może nasza niezrównana, zaawansowana fabryka klonów? Założę się, że chodzi o Ajwy.
Ajwy? To te latające stworki? Te pterozaury, takie duże pterozaury. A tutaj co powiesz mi, koleżanko?
My, Kaminoanie, podróżujemy na ajwach. Taka biologiczna metoda transportu pozwala na jedność z naturą.
Aha. No tak.
Tak samo.
Mhm, mhm, mhm. Jedność z naturą, powiadasz. Fiu, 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 ale tutaj macie ciekawą...
Ta maszyna w sali rekreacyjnej to część naszego treningu, ale wydaje mi się, że trochę nas przecenili.
U! Klon!
Jak ją rozgryziesz, nagroda jest twoja.
Okej, okej. Moc. Aha, to się... Nie wiem, jak to w ogóle działa. Mhm. Tutaj musi chyba wskoczyć do środka. Ale mi się nie chce na razie. Nie chce mi się tego robić na razie. Raczej bym sobie to zrobił poza odcinkiem, bo to jest pewnie takie długie. Długo się to robi pewnie. Znaczy się, zanim to bym od-, obmyślił plan działania.
Ale jaja. I tu jeszcze na taśmie takie schodzą rzeczy. Tydym, tym, tydym, tym, tydym, tym, tydym, tym.
Staramy się zapewniać klonom jak najwięcej.
Jaki podekscytowany.
Poza zapłatą, dodam, że niemałą, Fett zażądał tylko jednego, niezmienionego klona samego siebie.
O.
Ciekawe, prawda?
Niezmienionego?
Wiernej kopii genetycznej.
Aha, to on mówi.
Żadnych zmian struktury, żeby był potulniejszy. Żadnego przyspieszania wzrostu.
Mhm, dobra, a mogę...
Staramy się zapewniać klonom jak najwięcej aktywności. Idealny przykład to nasz tor przeszkód.
Robi wrażenie. Okej, zobaczymy tor przeszkód. Co wy tutaj robicie? Co tutaj się dzieje? Powiem wam, że... że nie za bardzo wiem, o co tutaj chodzi. Naprawdę. Może tutaj? Hmm. Nie, wiecie co, ja chyba... Na razie się tym nie będę zajmował. Pam, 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 pa, pam, pam, pa, pam. Kamino, a, a, an, an, a, an. O, tutaj jest... Co tutaj robisz? Halo, co tu się dzieje?
Nasz taśmociągowy system dystrybucji wyposażenia to dzieło sztuki. Tak się składa, że sam go zaprojektowałem. Nawet
Mhm. A co macie tutaj na górze? Ho, ho, ho. Pociągnij. O! Ale jaja. Udało mi się. Udało mi się w odpowiednim momencie być w odpowiednim czasie, w odpowiednim momencie. Idealnie, super. O, a tutaj co mamy? Ojej.
Czasem próbuję się wmieszać między klony. Tylko przez zanurzenie się w kulturze można ją prawdziwie. Niestety, zawsze mnie rozpoznają, mimo że zakładam stosowny pancerz.
Mhm.
No, ciekawe, dlaczego cię rozpoznają, gościu, bo masz taką długą szyję, że ciężko by ci było ukryć ją. <laughs> Co się tutaj dzieje? Panie kapitanie. Ufoluk, ufolutki fajne, z, z długimi szyj, szyjcami. Powietrzny droideka, Obi-Wan Kenobi.
To pokój Jango. Chcesz się z nim spotkać?
Nie. <laughs> Nie. Witaj, Lamasu. A zobaczymy, co tam jest dalej. Jeszcze. Ale ciekawe tutaj jest to miejsce.
Ja to za często nie podróżuję, ale intryguje mnie ta lodowa planeta Hoth.
Oha. To tam jest bardzo zimno.
Jakbym miała opuścić Kamino, to przede wszystkim bym zabrała taki długi szalik, żeby nim ogrzać szyję.
<laughs> Szyj, tylko szyję powiadasz. Ja myślę, że na Hoth by musiałaś by mieć... O! Co my tutaj mamy? Uuu! Ej, gdzie ty się podziałeś? Halo? Chodź no tu. Dało się. Wodne wirowanie. Dobra, idziemy do naszego kolegi Jango Fetta i Boba Fetta.
Jango, witaj ponownie.
<laughs>
To jest mistrz Jedi Obi-Wan Kenobi. Przybył sprawdzić twoje postępy.
Twoje klony są imponujące. Musisz być z nich dumny. Kto cię do tego zatrudnił?
To był mężczyzna imieniem Tyranus. Podoba ci się armia.
Tyranus. Od razu mu powiedział? Kto jest jego zleceniodawcą?
Chciałbym już zobaczyć ją w akcji. Dziękuję za pomoc, Jango.
Masakra. Aha.
Zawsze miło spotkać Jedi.
Mam przeczucie, że ten łowca nagród to nasz poszukiwany zamachowiec.
Poważnie? Aha. Mhm, <laughs> okej. Okej. Ale beka.
Jeśli nasze podejrzenia są słuszne, będzie chciał szybko uciec. Ruszajmy na najbliższe lądowisko.
Dawaj, Obi-Wan, biegnij! Czeka nas walka pewnie z, z Jango Fettem. No oczywiście. Jango Fett. Jango Fett, Jango Fett.
Boba, na pokład! Jak?
Piu, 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 piu. O nie! Nic nie widzę.
Teraz widzę, czemu jego chcieli sklonować.
Tak, dobra, dawaj, dawaj. Aha. Dobra, udało się. <laughs> Co ty robisz, Obi-Wan?
Nie mogą zyskać za dużej przewagi.
Tak po prostu mu na, na szybę, nie?
W drogę.
Na, od frontu mu przylepił.
Refleks dany przez moc ma plusy, R cztery, ale nie traćmy czasu.
Dosiądź.
Ruszajmy jego tropem.
Łowisz ryby? Z tak daleka? Dobra, idziemy na... Dobra, chyba możemy... Tędy? A, tędy chyba nie. A! A! <laughs>
Barbarzyństwo.
Barbarzyństwo. Te, też, też tak, też się z tym zgadzam, kolego miły. Przestrzeń, przestrzeń Kamino, lećmy. Lećmy, lećmy. Uuu, łowy na Jango. Hmm, hmm, hmm. A tutaj mamy jeszcze monetę. Moneto kometę. Kometę monetę. Dawaj. Aha. Unlimited monety. Nielimitowane monety. Moneto kometa.
Tak, więcej, więcej. Dobrze. Dobra, a teraz chodźmy. Rozpoczynamy poziom pościg za Jango Fette. Geonosis.
Tato, chyba nas namierzyli.
<laughs>
Trzymaj się, lecimy między asteroidy.
Naprawdę nie, nie zauważyliście?
Potem zrobimy im niespodziankę.
Fajna niespodzianka, fajna, fajna.
Uwaga! Trochę chyba nami porzuca.
Co jest? O.
Gdzieś tutaj musi być.
Ała!
To nie będzie trudna walka.
Co to jest? O! Co my tutaj mamy?
Rakiety kierowane? No się. Ładunek sejsmiczny! Uwaga!
Czy on jest za mną chyba?
Aż się spociłem.
Aż się spociłeś, co? Oho. Gdzie on tam? Oj, oj, oj. Kolego, ile ty masz tych ładunków sejsmicznych? O nie! Jango Fred!
Tak, chcesz to rozegrać? Dobra, obło!
Czekajcie, czekajcie, ja sobie najpierw polecę tutaj. Rozwalić to, co inne. Ej, proszę mnie zostawić. Ja chcę sobie zobaczyć. Czy mogę zdobyć...
Czy mogę to wszystko zdobyć? Kolego Jango, proszę mnie tutaj... Teraz ja nie ścigam ciebie, teraz ja sobie chcę zdobyć te wszystkie... Okej, ale pięknie. Ty, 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 proszę się tutaj uspokoić, Jango. Dobra. Dobra, panie Jango. Dobra, dobra, ja chcę tutaj jeszcze sprawdzić sobie tamte rzeczy. O! O kurczę! Panie Jango, proszę się tutaj uspokoić. Ja chcę tutaj zobaczyć coś.
Anakinowi by się spodobało.
Heh, Anakinowi na pewno. Przecież to jest jego żywioł. Nie, zostaw mnie. Ty chory. O nie, halo. Czy ja to wziąłem? Nie wziąłem tego. Dobra, udało się wziąć. Nie, ja się sam rozbiję jeszcze. O! Proszę mnie zostawić! Ła! Dobra, udało się zebrać wszystkie wszystkie klocki. Chocki klocki. Dobra, czas teraz wykończyć wykończyć typiarza. Ale masz ładunki sejsmiczne, kolego? Jeszcze? O nie, ała. Proszę mnie zostawić. Oła. O, ale oberwałem.
Impuls E M. Mogłem to.
E Impuls E M.
Tak łatwo mnie nie zgubisz, łowco nagród.
Nie zbliżaj się do mnie!
Teraz cię mam.
Nie zbliżaj się do mnie.
Naprawdę nie po...
Marnowanie mojego talentu.
Co ty ukrywasz, Jango? Kto cię zatrudnił?
Nie mam czasu na zabawę. Twój ruch.
Ała!
Czemu się nie poddasz?
Straciłem kontrolę.
Straciłem, kurde, kontrolę. O nie! O, uwielbiam ten dźwięk. To jest najlepszy dźwięk w Gwiezdnych Wojnach. Nie ma lepszego, naprawdę. To jest... Ładunek sejsmiczny to jest najlepszy, co może się trafić. Okej, lecimy za nim. Kolego, możesz już się poddać. Poddaj się. Gdzie on jest? On chyba za mną gdzieś się kryje. Dobra. Załatwiłem gościa. Tylko gdzie on się teraz podział? Halo? Załatwiłem go i... a on... zniknął mi. Co to jest? O kurcze. To jest... Ała! Co żeś ty mi zrobił? Kolego! U! Uhuhu. Uwielbiam ten dźwięk. Kolego, kolego złoty. Może już byś odpuścił, co? Haha! Oj! Zrobił mnie! <laughs> Co? Wleciałem w niego. Manewrem wymijającym. O kurcze. Uwielbiam to. Ja uwielbiam to. Jango to wie. Kurde, Jango. Już wystarczy może. No.
Dorwij go, tato!
Dorwij go, tato! Dorwij go!
R cztery, wyrzuć części zapasowe.
Haha. Co, co wy robicie? Tak dziwnie latacie. Dobra, elegancko, udało się. Dokonałem to.
Zebrało się tam osobliwie wiele statków Federacji, R cztery.
Mm. Osobliwe. Po głowie mu tam poszedł. Uuu. Droidy wykluwają się. Wykluwają się z... z... Uj, jest hrabia Sudoku.
Tak, panie.
Tak, panie.
Ufam, że plany postępują zgodnie z założeniami. Oczywiście, Republika i Jedi nie będą mieć szans z tymi droidami.
Oczywiście. Mhm, tak. Uuu.
Mamo, nie!
Znowu miałeś koszmar.
No znowu koszmar, znowu.
Jedi nie mają koszmarów. Widziałem mamę. Muszę jej pomóc.
Polecę z tobą. Wtedy będziesz mógł mnie dalej chronić.
No dobrze. Łowy na Jango, brawo. Prawdziwy Jedi. Kurczę, no. Jedno, jedno nie miałem, ale za to mamy cały statek Jango Fetta mikro, mini zestaw odblokowany.
Nie widziałam cię takiego zdenerwowanego. Dużo było piasku w tym twoim śnie?
Tak, całkiem sporo, ale nie o to chodzi.
<laughs>
Musimy polecieć do Mos Espa. Chcę być pewny, że moja mama jest bezpieczna.
Dużo było piasku, no nie. Jeszcze Jar Jar Senator. Coś pięknego. A Padme ładny, ładnie tutaj wygląda Padme. W tym wydaniu. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Także myślę, że to by było na tyle. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia, i do usłyszenia niebawem. Elo, elo, trzy, dwa, zero. Widzimy się w następnym odcinku. Tak, tak.